Dzień dobry, nazywam się Mathieu Zagrodzki, jestem naukowcem na Uniwersytecie w Wersalu, jestem specjalistą od polityk bezpieczeństwa.
Dzień dobry, starszy sierżant Piotr Słomka i pełnię służbę z psem Skan, o imieniu Skan. Jest to piesek od wyszukiwania zapachów materiałów wybuchowych. Razem pełnimy tu służbę od 2 tygodni, próbując jak najbardziej wyszukiwać materiały wybuchowe.
Tutaj olimpiada jest odebrana w taki, no powiedziałbym, dwuznaczny, podzielony sposób. Wielu mieszkańców uciekło z Paryża, się skarżą na te różne restrykcje, które są, to, że stacje metra są zamknięte, to, że niektóre drogi są zamknięte, to, że nie można wejść w ogóle albo wjechać do niektórych sektorów, między innymi wzdłuż Sekwany.
Sierżant sztabowy Przemysław Kubiak, Komenda Miejska Policji w Bydgoszczy. Przyjechałem na Igrzyska Olimpijskie wraz z moim kompanem, palnikiem, który ze mną pełni służbę i razem z nim, tak jak kolega mówił wcześniej, wyszukujemy zapachu materiałów wybuchowych oraz różnego rodzaju urządzeń.
Ja jako naukowiec, konsultant pisałem jeden raport o kamerach algorytmicznych, jak one będą używane, do czego one będą potrzebne, też jak publiczność, jak widzowie, jak miłośnicy sportu to odbierają, czy uważają, że to jest taka nadmierna kontrola nad ludnością, czy wręcz przeciwnie, jest to potrzebne dla bezpieczeństwa tych igrzysk, no i oczywiście publiczności, która będzie oglądała te zawody. Więc to jest raport, który napisałem ponad 2 lata temu, kiedy szykowała się ta olimpiada i kiedy też szykowano ustawę, która właśnie pozwalała na używanie tych kamer. Spodziewam się, że jeżeli dobrze wszystko pójdzie, to polepszy mimo wszystko ten wizerunek miasta i Paryża i że być może będzie ten efekt, że jeszcze więcej turystów przyjedzie do tego miasta, a jeżeli nie, <laughs> jeżeli będą jakieś problemy bezpieczeństwa czy organizacyjne, no to raczej wręcz przeciwnie, to odstraszy ludzi od przyjeżdżania do Paryża. No ale mimo wszystko to miasto ma pewien ten urok i prestiż na całym świecie, więc nie martwię się o jego przyszłość.
Aspirant Grzegorz Duda, Komenda Miejska Policji z Elbląga. Przyjechałem do Państwa z owczarkiem holenderskim o imieniu Raca. Tak jak przedmówcy, jest to pies wyszkolony do wyszukiwania zapachu materiałów wybuchowych.
Witam serdecznie, funkcjonariusz z PKP Gdańsk. Pracuję z psem NATO do wyszukiwania materiałów wybuchowych. Pracujemy ze sobą już od 3 lat.
Jest tutaj bardzo zbliżony do naszych polskich warunków, także odnajdujemy się tutaj jak najbardziej na dobrym poziomie.
Francuska policja zapewnia bezpieczeństwo w postaci takich sektorów. Możemy czuć się tutaj bezpiecznie. My sprawdzamy każdego dnia Różne obiekty infrastruktury krytycznej, takie jak boiska, mosty, wieża Eiffla, więc myślę, że tutaj wszystko jest na poziomie bezpieczeństwa bardzo dużym.
Na każdym rogu stoi patrol policji i nie jest to patrol dwuosobowy. Minimum 6, 8, nawet 12 osób. Każdy policjant w takim zespole jest wyposażony w broń krótką, w broń długą. Widać tutaj w najwyższym poziomie środki bezpieczeństwa, by każdy mógł się czuć bezpiecznie. A tak naprawdę, jeżeli ktokolwiek by potrzebował pomocy, może podejść, porozmawiać. Na pewno każdy policjant udzieli takiej pomocy.
Mają się bać te osoby, które chcieliby zrobić coś złego innym. Także jest to bardzo fajne i dla oka, i w ogóle bezpiecznie dla innych ludzi.
Każdy policjant biorący udział w Igrzyskach Olimpijskich, w zabezpieczeniu takiej wielkiej imprezy masowej, otrzymuje od organizatora właśnie taką naszywkę. Każdy z policjantów, który tutaj jest na miejscu, patrząc na to, co mamy na naszym ramieniu, wie, o co chodzi i po co tutaj jesteśmy i co robimy.